Cześć wszystkim! Nowy tydzień, nowe promocje w Biedronce od poniedziałku. Biedronka przygotowała dla nas fantastyczne oferty, które nie mogą Was ominąć. A dzięki karcie Moja Biedronka i aplikacji możecie również liczyć na dodatkowe zniżki i promocje. To świetna okazja, aby zaoszczędzić jeszcze więcej podczas codziennych zakupów. W tym tygodniu możecie skorzystać z wyjątkowych rabatów na świeże warzywa i owoce. Dodatkowo w super cenach znajdziecie również świeże mięso i ryby. Biedronka nie zapomniała także o miłośnikach słodyczy i przekąsek. W ofercie znajdziecie pyszne ciasta, czekoladę oraz chipsy w promocyjnych cenach. A jeśli planujecie większe zakupy, to teraz jest doskonała okazja, bo wiele produktów codziennego użytku, jak mleko, chleb czy nabiał, jest dostępnych w super promocjach. Dodatkowo Biedronka oferuje szeroką gamę produktów chemicznych, w tym proszki do prania, płyny do mycia naczyń oraz różne środki do sprzątania, które pomogą utrzymać Wasz dom w czystości. Warto również zwrócić uwagę na atrakcyjne oferty na kosmetyki i produkty drogeryjne. Znajdziecie tam wszystko, czego potrzebujecie do codziennej pielęgnacji, od kremów i balsamów po szampony i żele pod prysznic. I to na tyle, ja już uciekam. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że spodobały Wam się dzisiejsze propozycje. Pamiętajcie, aby odwiedzić Biedronkę już od poniedziałku i skorzystać z tych świetnych promocji. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę oraz komentarzy. Chętnie poczytam, co najbardziej przypadło Wam do gustu. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
W powietrzu unosi się miękki blask, gdy świat powoli zwalnia swój czas. Za oknem mrugają ciche światła, a ja wśród półek odnajduję to, co bliskie nam.
Zapachy, które budzą wspomnienia, smaki, co niosą radość bez wytchnienia. I w tej codzienności odnajduję spokój, bo każdy drobiazg niesie świąteczny ton.
Kiedy krok za krokiem mijam kolejne miejsca, czuję, jak serce leniwie się rozgrzewa. Wystarczy chwila, by poczuć magię znów, w zwykłych gestach, świetle małych nut. Bo tu odnajduję smak świątecznych chwil, gdy każdy wybór dodaje nam sił. W Biedronce czekają kolory dnia, które wnoszą do domu ciepło i blaski. Choć to zwykły moment, zwykły dzień, to w nim ukryty jest spokojny, świąteczny sen. Znów odnajduję smak świątecznych chwil, który prowadzi mnie lekko przez zimowy film.
Na półkach czuć atmosferę świąt, w drobnych detalach, które zna już każdy dom. Składniki, które tworzą ciepły stół i wszystko to, co wprowadza w rodzinny nurt.
W torbie cicho układa się świat, który wkrótce rozświetli każdy nasz czas. A ja w tym rytmie odnajduję spokój, jakby ktoś szeptał, wszystko ma swój ton.
Kiedy krok za krokiem mijam kolejne miejsca, czuję, jak serce leniwie się rozgrzewa. Wystarczy chwila, by poczuć magię znów, w zwykłych gestach, świetle małych nut. Bo tu odnajduję smak świątecznych chwil, gdy każdy wybór dodaje nam sił.
W Biedronce czekają kolory dnia, które wnoszą do domu ciepło i blaski. Choć to zwykły moment, zwykły dzień, to w nim ukryty jest spokojny, świąteczny sen. Znów odnajduję smak świątecznych chwil, który prowadzi mnie lekko przez zimowy film.
I kiedy świat na chwilę ucichnie, a w oknach zatańczy jasny cień, to wiem, że tu zaczyna się magia, która w codzienności buduje piękny dzień. Bo tu odnajduję smak świątecznych chwil, gdy każdy wybór dodaje nam sił. W Biedronce czekają kolory dnia, które wnoszą do domu ciepło i blask. I choć to zwykły moment, Zwykły dzień, to właśnie w nim rodzi się świąteczny sens. Znów odnajduję smak świątecznych chwil, który prowadzi mnie lekko przez zimowy film.
Ciepły blask w oknach, świat delikatnie śpi. Wchodzę między półki, gdzie pachnie codzienny rytm. O, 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 yeah.
Koszyk dłoni, zapach świeżych produktów. Między regałami świat nabiera łagodnych nut.
Tu, nie spiesząc się, chwytam każdy moment tu. Drobne radości tworzą nasz mały spokój wśród ludzi.
Każdy krok prowadzi do małych odkryć.
Małych odkryć.
Zapach pieczywa, świeżych warzyw i owoców.
To chwila dla nas, spokojny rytm dnia.
Między półkami serce bije
Tak lekko,
tak lekko.
Przedświątecznie w Biedronce znów.
La la la, la la la.
Między zapachami, barwami i świateł znajdę wszystko, co tworzy ciepły dom.
Hej, hej, razem my.
Prosty poranek, a w nim magię wspólnych chwil.
La la la, przed nami dzień.
O, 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 o. Miękkie światło pada na półki i produkty. Słyszę rozmowy, lekkie uśmiechy między klientami. Nie trzeba wiele, by poczuć, że dzień jest dobry.
W takich chwilach codzienność nabiera ciepłego tonu. Jeszcze krok, jeszcze spojrzenie na kolorowe etykiety.
Spojrzenie, małe drobiazgi, które sprawiają radość w domu.
Radość.
Tu w Biedronce wszystko nabiera spokojnego rytmu.
Przedświąteczna aura lekko otula nas. Otula nas.
Przedświątecznie Biedronce znów,
La la la, la la la.
między zapachami, barwami i świateł znajdę wszystko, co tworzy ciepły dom.
Hej, hej, razem my.
Prosty poranek, a w nim magię wspólnych chwil.
La la la, przed nami dzień.
W tym spokojnym rytmie dnia wszystko staje się łatwiejsze. Zapachy i smaki tworzą ciepłą przestrzeń w sercu.
Chwile między półkami rosną w drobne szczęścia. Tu codzienność nabiera świątecznego blasku. La, la.
Przedświątecznie Biedronce znów,
La la la, la la la.
między zapachami, barwami i świateł znajdę wszystko, co tworzy ciepły dom.
Hej, hej, razem my.
Prosty poranek, a w nim magię wspólnych chwil.
La la la, przed nami dzień.
Cicho świat się porusza, ale w sercu mam już blask. Między półkami Biedronki zaczyna się spokojny czas. La, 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 niech trwa,
Prowadzi nas. Przed nami dzień.